Minione lata obfitowały w sukcesy Patryka Dudka. Od dwa tysiące dziewiątego roku Duzers zdążył indywidualnie sięgnąć po wicemistrzostwo świata seniorów i mistrzostwo juniorów. Dziewięciokrotnie stanął na podium turniejów Grand Prix, wygrywając dwa z nich, a wspólnie z kolegami z reprezentacji trzykrotnie zdobył drużynowy Puchar Świata. Do tego dorzucił trzy mistrzostwa Polski z falubazem, indywidualne mistrzostwo Polski seniorów i kilkanaście zwycięstw w innych poważnych imprezach. To wszystko sprawiło, że po dekadzie sukcesów oczekiwania wobec Patryka Dudka przed sezonem dwa tysiące dziewiętnastym nie były małe.
Dudek! Patryk!
Więc kiedy tylko Duzersowi coś poszło nie tak, momentalnie jak grzyby po deszczu mnożyły się analizy i komentarze fachowców oraz teorie spiskowe kibiców. Tym bardziej uzasadnione, że po kolejnych zawodach dawało się usłyszeć takie oto słowa samego Patryka.
Ja miałem bardzo duże problemy, żeby cokolwiek tutaj zadziałać na trasie czy ze startu i no ciężko powiedzieć, no nie pasowało.
I choć zawodnikowi nie brakowało ambicji, a czasami ogromnego szczęścia,
Na prowadzeniu Duzers konsekwentnie, szeroko, to jest dobra jazda, zdecydowanie, ajajajajajaj! Bo oni tutaj no, walczyli o zdrowie swoje i naszego reprezentanta.
Ależ tu też Patryk, jak on świetnie te nogi schował, to jest też wyszkolenie przez cały sezon, przed sezonem skulił się.
to jednak brakowało sukcesów. Na półkach z pucharami nic nie przybywało. Przybywało za to wątpliwości. Co się dzieje z Patrykiem Dudkiem? O to pytali niemal wszyscy.
Pytanie, co z tym Dudkiem, to właściwie ono się pojawiało od samego początku. Mam wrażenie, że definiowali to pytanie i członkowie teamu Patryka Dudka, i dziennikarze, i kibice. Co z tym Dudkiem, co z tym Dudkiem? Tak jakby to był jakiś taki fundament problemów współczesnego żużla i coś w tym musi być, bo na to <laughs> pytanie nie mamy odpowiedzi do dzisiaj chyba.
W tej sytuacji, na zakończenie sezonu, Zoom Studio postanowiło znaleźć odpowiedź na pytanie, co się dzieje z Patrykiem.
Chce pan zarobić trochę? Usługa niecodzienna, ale dobrze płatna. Powiedzmy jakieś... No,
A,
warunki są zresztą do omówienia.
a o co chodzi?
W rozwikłaniu tajemniczej historii dotyczącej obywatela Dudka mógł nam pomóc tylko jeden człowiek – kapitan Sowa.
Kapitan Sowa, inspektor służby kryminalnej.
Kapitan Sowa fachu uczył się jeszcze w czasach milicji obywatelskiej, zdobywając miano wyjątkowo skutecznego.
Yy, widzi pan, jak się panu zdaje, dlaczego ja angażuję akurat pana?
No.
Pan mi wygląda na takiego, który nie cofnie się przed niczym.
No być może. Jaki tam jest adres?
Nic dziwnego, że Sowa szybko wziął się do pracy i w pierwszej kolejności postanowił przesłuchać osoby z najbliższego kręgu zawodnika oraz lokalnego środowiska żużlowego. Śledztwo zatoczyło szerokie kręgi, a Zoom Studio dotarło do unikalnych materiałów, które być może przybliżą nas do ustalenia prawdy.
Wyregulowałem gaźnik i zapłon. No, sprawdziłem, jak chodzi.
Sowa na początek postanowił sprawdzić trop najpoważniejszy i najbardziej prawdopodobny – trop szwankującego sprzętu. Kapitanowi nie mieściło się bowiem w głowie, że w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym nawet najchudszy żużlowiec ligi potrafił zjeść Patryka na trasie.
Dudek świetnie przyklejony do krawężnika, atakuje go Jarosław Hampel, nie ma miejsca dla Vaculika, próbował się w to wbić Janusz Kołodziej i będzie wyścig fantastyczny, bo Vaculik się czai na Hampela, Hampel robi co może, nie wiem czy się bronił, czy atakował, ale wyszło z tego pierwsze miejsce, tyle że nadciąga Wacul, a w tym czasie Kołodziej połyka Patryka Dudka.
Nie było tajemnicą, że motocykle Patryka w tym roku spisywały się inaczej, a w toku przesłuchań pojawiły się absolutnie zaskakujące informacje na temat przyczyn.
Są dwie legendy, one krążą po mieście. Pierwsza, już mniej słyszalna teraz, ale zacznę od początku, że był sprzęt chowany na Grand Prix. I na lidze tak średnio szło. No ale jak szło średnio też na Grand Prix, to się okazało, że tego sprzętu jednak nie ma. I tutaj pojawiła się druga legenda, miejska oczywiście, jak to wiadomo, z ust do ust. No i ona mówiła, że w Lubuskiem jest miejsce tylko na jeden dobry motocykl na Grand Prix. I ten motocykl w tym sezonie znalazł się na północy województwa.
Niektórzy z przesłuchiwanych sugerowali, że źródło ewentualnych nieszczęść znajduje się daleko bardziej na północ niż północ województwa, wskazując przy tym nawet konkretnych sprawców.
No Madsen <laughs> na pewno ukradł delikatnie, spokojnie i nie wiem, jak się to stało, no bo Madsen zaczął jechać zdecydowanie lepiej, no a u Patryka tak, takie były trochę zniżki.
Wreszcie jeden ze świadków załamał się w ogniu pytań kapitana Sowy i po kilku bezsennych nocach postanowił wziąć całą winę na siebie.
Dobra, dziękuję bardzo.
Ciężko się przyznać, ale no w końcu chyba trzeba z Godzim, kolegą, który pracuje, kuzynem Patryka od tego roku. Gdzieś tam po pierwszym miesiącu postanowiliśmy spróbować też jeździć, gdzieś na lodzie czy coś. No ale oczywiście chcieliśmy te, te najlepsze silniki wypróbować, także ja mam je schowane w piwnicy. Wyciągniemy je, myślę, gdzieś styczeń, luty.
Faktycznie zeznania kolejnych świadków rzuciły cień na kwestię bezpieczeństwa, ale takie rozwiązanie zagadki wydawało się zbyt łatwe.
Zdarzało się, że się alarm nie załączał, nie wiem. Muszę ze sponsorem porozmawiać, bo on tam ma pieczę nad warsztatem. Może i coś znikło nam z półki, ale myślę, że różnie z tym bywało, bo były momenty dobre i złe. Może uciekało coś innego, może nie sprzęt, a może coś, nie wiem, klimat, powietrze czasami się zmieniał i nie mogliśmy się dostosować do, do, do danej atmosfery.
Również nos kapitana Sowy podpowiadał mu, że prawda jest bardziej złożona, a brak spektakularnych osiągnięć może mieć zupełnie inne podłoże. Zgodnie z sugestią głowy teamu, Sowa postanowił więc cofnąć się do początków roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy Patryk szlifował formę w Zakopanem. Tylko czy rzeczywiście szlifował?
Bo jak przyjechaliśmy, tak on wyszedł na pstrąga do Bigosowej, no i potem wrócił, jak już z powrotem wróciliśmy do Zielonej Góry, więc tak naprawdę nic tam nie było widać. Myśleliśmy, że on normalnie trenuje cały czas, że jest tak szybki, że po prostu nam umyka podczas treningu, a to się okazało potem na sam koniec, na, w ostatni dzień przed wyjazdem, że on dopiero wrócił z tego pstrąga, bo tam się za, za, zasiedział chwilkę.
Jak to możliwe, że Duzers do Zakopanego przyjechał głodny? Gdzie wtedy byli rodzice? Te pytania nie dawały spokoju kapitanowi Sowie. Zarzuty wobec najbliższych zostały jednak szybko odparte, bo w domu wszystko było po staremu, a mama Honorata żywiła Patryka tak jak trzeba.
Gotowała, gotowała, dużo gotowała, a Patryk i tak jadł fast foody.
Czyżby zatem Patryk nie trzymał diety? Patrząc na jego sylwetkę wydawało się to mało prawdopodobne, ale czasami najciemniej jest pod latarnią.
No ja za często nie gotowałam akurat w tym sezonie, także nie mogę się na ten temat wypowiedzieć. E, my częściej jakby chodziliśmy do restauracji, ale mnie też bardzo dużo w tym sezonie nie było, także za jego dietę niestety nie odpowiadam ja. Ale z tego co pamiętam, Patryk miał jakiś catering dietetyczny, więc może tam by trzeba było zapukać i się dowiedzieć, co on tam jadł.
O tym, że Patryk w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym mógł jadać marnie, świadczyły nie tylko obserwacje najbliższych, potwierdzali to również kolejni świadkowie.
Chłopina rzeczywiście jest taki chudziutki, taki mikrusek. Często jak się przed zawodami żużlowymi pytałem nawet, Patryk, jak tam, jak tam będzie? Nie? No, no, no powinno być dobrze. Albo gdzieś tam coś powiedział, ale często było tak, że w ogóle go nie słyszałem. Tak, to jest duży problem, to jest duży problem. Brak witamin, ale sięgnąłbym głębiej zdecydowanie.
Sowie brakowało już niewiele, by rozwiązać zagadkę niewłaściwych posiłków. Wystarczyła seria kolejnych pytań i w kwestii kulinariów właściwie wszystko stało się jasne.
Ja uważam, że i tak on zbyt dużo je trawy, po prostu zwykłej, natomiast już mu też parę razy tłumaczyłem, że no niestety tygrysy na trawie to daleko nie zajadą.
Tak, rzeczywiście wychudł nam straszliwie i szczególnie pod koniec sezonu to było widoczne, że ten kewlar wisi na nim po prostu jak ręcznik na plażowy, więc w przyszłym roku Kasiu, Honorato proponuję gołąbki, pierogi od mojej mamy, która zresztą wiecie jak smakują, będę dostarczał i Patryka troszeczkę utuczymy, przynajmniej te dwadzieścia kilogramów i myślę, że to wszystko będzie fajnie na nim wtedy leżało.
I kiedy wydawało się, że śledztwo wreszcie dobiegnie końca, pojawiły się kolejne dwa zaskakujące wątki.
Co? Jak to? Czy jest pan tego pewien?
Pierwszy z nich dotyczył rzeczy wydawałoby się prozaicznej, czyli półki na puchary.
Ja widziałem Patryka w jednym z salonów meblowych dwa razy, bo sam zakupowałem, yy, zakupywałem meble dla swojej córki i tam znalazłem też Patryka i się tak pół żartem, pół serio zastanawiałem, co ten Patryk robi w tym sklepie meblowym. To jest jeden ze sponsorów Patryka, to, to nie jest żaden wymysł. I potem sobie zacząłem to definiować, że Patryk po prostu najzwyczajniej w świecie nie ma półek na swoje puchary. A dopóki nie ma, no to nie może zdobywać niczego, no bo gdzie te puchary będzie trzymał?
Drugi wątek wskazali najbliżsi. Ich zdaniem na miniony sezon wpływ miała naturalna wrażliwość Patryka. Duzers po prostu doszedł do wniosku, że oto nadszedł czas, by trofeami podzielić się z innymi.
W sumie racja, no. No anioł, nie człowiek, no.
Po wielu dniach przesłuchań i sprawdzeniu wielu tropów kapitan Sowa poddał się. Nie potrafił wskazać jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, co się stało z Patrykiem Dudkiem. Nie pozostało mu więc nic innego, jak skierować sprawę do archiwum. Kiedy kończył dochodzenie, zatrzymanych zapytał jeszcze tylko o nadchodzący rok. Pierwsze wieści z otoczenia Patryka wskazywały, że w przygotowaniach do nowego sezonu powinna zostać przyjęta zasada mówiąca o tym, że spokój jest najlepszym doradcą.
Na spokojnie teraz do tego trzeba podejść, wyciągnąć wnioski, przemyśleć, co było tak, co było, e, co było dobrze, co było źle i, i po prostu robić dalej to, co umie najlepiej.
Inni nie wykluczyli jednak, że czyjaś głowa poleci.
Tak by się wydawało, że spokój to jest zawsze najlepszym doradcą, ale może jakieś zmiany będą. Może trzeba zmienić menadżera, a może już jest zmieniony, także menadżera. Może nie wiem, czy ja jeszcze pracuję, czy nie. Zobaczymy. No. Przed nami wszystko.
Zapowiedzi jeszcze innych zabrzmiały zatrważająco, zwłaszcza w świetle wcześniejszych ustaleń.
No my, my zrobimy to, co, to, co zawsze z motocyklami, jak najlepiej potrafimy.
Ale i ci szybko zadeklarowali, że będzie tylko lepiej.
Patryk, ja się nie obawiam. Każdy może mieć jakiś gorszy tam okres w karierze, ale wydaje mi się, że, że, że to będzie dobry rok dla, dla Patryka, dla, dla nas.
Najważniejsze jest to, że Patryk ma na kogo liczyć. Przy jego talencie i ambicji o kolejny sezon nie musimy się martwić.
Patryk wokół siebie ma masę fajnych, wspaniałych ludzi, wielkich profesjonalistów na czele ze Sławkiem, którzy nad tym czuwają i jestem przekonany, że idziemy w dobrą stronę i ta forma systematycznie już od tego okresu przygotowawczego zimowego będzie rosła.
I myślę, że ten jeden sezon absolutnie o niczym nie świadczy. Wręcz przeciwnie, ja spodziewam się wiosną przyszłego roku zawodnika, który będzie niezwykle zdeterminowany, z wyczyszczoną głową, być może z warsztatem.
Przyszły sezon będzie Patryka, takie mam wrażenie. On jest taki z pozoru trochę, że tak powiem, flegmatyczny i, i, i mało mówi, ale w środku to taki mały wojownik, który w pewnym momencie, jak wsiada na motocykl, pokaże pełnię swoich możliwości.
Troszeczkę było gorzej, no jakieś takie drobne, mówię, te, te sprawy były no, z tym motocyklem, że skradziony został, no ale to już odnajdą go i będzie wszystko w porządku.